Tadeusz Dąbrowski. To jest fajka. Wiersze z lat tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć do dwa tysiące dwudziestego. Zbiór nie jest wcale tym, czym z pozoru mógłby się zdawać. Wprawdzie ukazał się na jubileusz dwudziestopięciolecia twórczości Tadeusza Dąbrowskiego, ale błędem byłoby uznanie go za próbę podsumowania dotychczasowej twórczości tego cenionego poety. Przeciwnie, choć w książce nie pojawiają się nowe utwory, to jako całość wydaje się ona propozycją świeżą i frapującą. Unieruchomione czasem powstawania, ułożone chronologicznie wiersze stają się świadkami ruchu i przemiany. Niezmienna jak oś pozostaje postawa poety, który uważnie obserwuje świat, a swoje zmysły i intuicje kieruje pod podszewkę, pod skórę, za kurtynę i pod włos, jak pisał o nim Tadeusz Nyczek. Nie jest pewien, ale buduje. Wątpi, więc szuka. Bałem się, że będzie mi trudno porozumieć się z tym dwudziestoletnim bohaterem lirycznym, powiedział po premierze tomu Tadeusz Dąbrowski. Książka ta stała się dla mnie szansą na czytanie siebie jako obcego, na reinterpretację, po której jest możliwy krok naprzód. Tom nie tylko zbiera utwory jednego z najlepszych polskich poetów współczesnych, ale też opowiada bardzo ludzką historię przemiany i poszukiwania.